Skoki narciarskie powracają! Już dziś w piątek rozpoczyna się letnie Grand Prix w Wiśle, także moi drodzy, zapraszamy, będziemy to śledzić, będziemy to transmitować i mam nadzieję, że wszyscy się razem widzimy, że ekipa skoków narciarskich dzisiaj powraca. Co prawda latem, a nie zimą, to trochę może inne emocje, trochę może inny styl, ale cóż, długo skoków nie było, wszyscy pewnie jesteśmy ich spragnieni, ja przynajmniej, <laughs> przynajmniej mówiąc za siebie, jestem, także co. osiemnasta piętnaście rozpoczynają się kwalifikacje, także będziemy je śledzili, zobaczymy, ilu naszych zawodników się zakwalifikuje na jutrzejszy konkurs indywidualny. Więc co, pierwsze dni w Wiśle, pierwsze dni letniego Grand Prix, e, piątek kwalifikacje, sobota i niedziela konkursy indywidualne, raz chyba o piętnastej, raz chyba o trzyna-, o trzynastej trzydzieści. Sprawdzimy to jeszcze. I co, będą dobre wyniki Polaków? No muszą być dobre wyniki Polaków. Chyba najwięcej zwycięstw Dawid Kubacki ma na tej skoczni. Ogólnie Polacy zwykle w Wiśle latem przynajmniej wygrywają. Także zobaczymy całą ekipę i polską, i zagraniczną, nowego trenera Thomasa Thurnbichlera, który będzie debiutował. I co? Zapraszamy, do zobaczenia.